Dzień dobry, vlog dwudziesty czwarty. Dzisiaj temat będzie bardzo kontrowersyjny, ponieważ powiem Wam, dlaczego bieganie jest złe dla niektórych osób i dlaczego nie powinno się w niektórych przypadkach biegać. Tak więc przechodzimy od razu do konkretów. No dobra, ale teraz za chwilę ktoś powie, że bieganie jest zdrowe, buduje kondycję, dzięki temu możemy schudnąć, że każdy to musi robić, bo to jest bardzo dobry typ aktywności dla każdego, dla młodych, starych. I zaraz pewnie ktoś się znajdzie, kto mi pociśnie, że jestem pojebanym idiotą i w ogóle się nie znam. Natomiast teraz tak, pierwsza rzecz. Nie mówię, że bieganie jest złe. Natomiast bieganie może nie być dobrą aktywnością dla każdego, ponieważ jak na przykład z alkoholem. Alkohol, na przykład wódka, sama w sobie nie jest zła. Natomiast są pewni ludzie, którzy mają poziom inteligencji dość nikły i raczej nie powinno im się wódki dawać, bo mogą być tego efekty bardzo złe. Stąd też chodzi o to, że może być ona niedopasowana do niektórych ludzi, dokładnie tak samo jak na przykład bieganie, że dla niektórych przypadków może być niedopasowane, ale samo w sobie jest neutralne, czyli nie jest złe. Problem jest w tym, że większość ludzi cały czas usilnie twierdzi, że jeśli ktoś ma na przykład sporą nadwagę, to powinien iść biegać po to, żeby schudnąć, a to jest naprawdę duży błąd. Bo teraz sobie wyobraźmy taką sytuację na przykład, że jest osoba, waży tam załóżmy kilogramów sto dwadzieścia, nigdy się nie ruszała, yy, zawsze totalny brak sportu, brak aktywności i nagle wychodzi pewnego pięknego poranka i idzie biegać. Z nadzieją, że schudnie, że będzie zdrowsza, że będzie czuła się lepiej, a z reguły kończy się to tym, że po kilku dniach, tygodniach bolą ją kolana, bolą ją plecy i ogólnie czuje się jeszcze gorzej niż wcześniej, po czym rezygnuje z tego biegania, bo twierdzi, że to nie jest dla niej. I jak mówi takie jedno bardzo ważne, taki ważny cytat, nie pamiętam kogo, ale mniejsza o to, ludzie nie powinni biegać po to, żeby schudnąć, natomiast powinni schudnąć po to, aby móc biegać.
I to jest tutaj bardzo ważna kwestia, którą warto sobie przemyśleć, która nam ustawia cały kontekst tego, o czym mówię. I chodząc nieraz ulicami, i teraz powiem to z pełną odpowiedzialnością, widzę, że dużo osób biega, ale co najmniej trzy czwarte z nich tak naprawdę w ogóle biegać nie umie i przez większość czasu robi sobie krzywdę, próbując biegać. I tutaj ogólnie sprawa jest prosta. Na początek skupmy się na tym, czy w ogóle ktoś umie stać prosto, czyli nie jest zgarbiony, stoi w miarę w osi jednej linii i tak dalej. Następnie, jeśli ktoś już stoi prosto, to zobaczmy, czy umie poprawnie chodzić, czy ustawia, czy ustawia stopy dobrze, czy ponownie się nie garbi i czy używa tak naprawdę mięśni pośladków, a nie mięśni ud, jak większość. I dopiero potem, kiedy osoba już umie stać, umie chodzić, można iść dopiero do punktu kolejnego, czyli zacząć biegać. Natomiast z tego, co widzę, to typowy taki Kowalski, który na przykład siedzi osiem godzin przy biurkiem, nagle wstaje, w poniedziałek rano idzie biegać. Mniejsza o to, że w ogóle używa nie tych mięśni, oczywiście bez rozgrzewki, bez rozciągania, totalnie wali tymi stopami o ten beton, bez dobrych butów i tak naprawdę to nie ma nic totalnie wspólnego ze zdrową aktywnością po poranku, tylko po prostu jest to niszczenie sobie zdrowia, czyli w pewnym sensie bierzemy kredyt u naszego organizmu, który kiedyś trzeba to będzie spłacić i to zapewne z dużymi odsetkami. No dobra, ale co robić? I teraz tak, dla osób z taką dużą nadwagą przede wszystkim unikałbym aktywności typu bieganie, ponieważ to będzie i tak obciążało jeszcze mocniej już obciążony układ kostny i nie jest to dobrą opcją. Na przykład spacery będą ok, rower będzie ok, orbitreki, rowerki domowe, pływanie na przykład będzie ok. Ale bieganie jest aktywnością, która jest naprawdę ciężka, gdzie bardzo mocno możemy nasze stawy, ścięgna, kości nadwyrężać i u takich osób nie jest to najlepsza opcja. I druga rzecz w tym temacie właśnie to będzie dieta i to, żeby być na bilansie ujemnym, bo możemy nawet sobie każdego dnia robić spacer dookoła świata, <laughs> a jeśli będziemy w tym czasie jeść zbyt dużo, to i tak nie schudniemy. Tak więc na początku u osób otyłych podstawą jest dieta i jakaś prosta forma aktywności. Kończąc ten vlog, jeszcze raz powiem o tym, co mówiłem gdzieś tam na starcie. Bieganie samo w sobie nie jest złe, natomiast nie będzie to optymalnym wyjściem u niektórych osób, szczególnie u takich z dużą nadwagą i tego typu osoby powinny biegania unikać. A jeśli na przykład masz załóżmy sto dwadzieścia trzy i pół kilograma i twój trener każe ci na przykład pójść biegać, to musisz go zmienić. I to szybko. Dziękuję za uwagę.